Cześć! Czy słyszeliście o firanach z technologią Pure? Ta technologia oznacza czyste powietrze w Twoim domu.
Zanim opowiem Wam o całej technologii, koniecznie zaobserwujcie ten profil i bądźcie na bieżąco z takimi ciekawostkami. A teraz do sedna. Cały proces redukcji zanieczyszczeń w powietrzu do 90% możemy zawdzięczać fotokatalitycznej tkaninie, która stanowi ochronę przed wszystkimi substancjami zanieczyszczającymi powietrze. Jest to możliwe dzięki naturalnej technologii opartej na fotosyntezie roślinnej. Powstaje on pod wpływem i przy kontakcie ze światłem dziennym. Jest idealnym filtrem powietrza, a efekt ten nie zużywa się, a jego właściwości utrzymują się dożywotnio. Cały proces jest oparty na prawach natury, czyli przetwarza zapachy i zanieczyszczenia w wodę oraz dwutlenek węgla, tak jak właśnie rośliny w przyrodzie. W opisie przeczytasz najważniejsze właściwości całego procesu. Wydaje nam się, że brakowało takiego nowoczesnego rozwiązania. Jesteśmy ciekawi Waszego zdania.